Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis T V. W tym odcinku chcę opowiedzieć Państwu o czterostronnie przeszklonych wkładach kominkowych trzy D dwa D firmy kwline. Dla osób zainteresowanych nowinkami typowo technicznymi zachęcam, by odszukać prezentację pana Marcina o modelu siedemset osiemdziesiąt trzy D dwa D. Ja natomiast skupię się na aspektach ważnych dla typowo kobiecego punktu widzenia. Przedstawię Państwu niepodważalne zalety tego spektakularnego paleniska. Po pierwsze, czterostronne przeszklenie. Nazywamy go potocznie kominkiem akwarium, bo takie przypomina. Co za tym idzie, niesamowita wizja ognia, którą możemy oglądać dookoła i zatracać się w tym widoku godzinami. Innymi słowy, czterostronna bryła wypełniona płomieniem, dająca się otworzyć z każdej ze stron. Wkładu, który prezentuję, nie znajdziecie Państwo na stronie kwline kropka p l, gdyż został zrobiony na specjalne zamówienie klienta o szerokości sto dziesięć centymetrów. A podstawowe wymiary, w jakich to palenisko występuje, to sześćset sześćdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt i tysiąc milimetrów szerokości. Oto przykładowe realizacje. Model sześćset sześćdziesiąt w otwartej dwupoziomowej kondygnacji z antresolą o ustawieniu centralnym. System spalinowy mijający antresolę i wychodzący przez dach. To jeszcze potęguje odczucie przestrzeni w tym budynku. Model sześćset sześćdziesiąt w bardzo nowoczesnej rezydencji, którą charakteryzują potężne przeszklenia. Palenisko czteroszybowe z podwyższonym przeszkleniem. Model siedemset osiemdziesiąt wkomponowany w gustownej strefie dziennej. Surowa zabudowa dodaje wnętrzu charakteru. Montaż odbył się w pomieszczeniu zamieszkałym. Inwestorzy zdecydowali się pozostawić palenisko bez zabudowy i muszę przyznać, że ten model prezentuje się w tym wydaniu bardzo oryginalnie. Model sześćset sześćdziesiąt Max Vision z podstawą w wersji wolnostojącej. Nowoczesne, surowe palenisko trzy D nie koliduje także z wnętrzem tradycyjnej górskiej chaty z Bali. Podałam cztery wybrane przykłady z naszych realizacji na terenie całej Polski, wykonane przez nasze ekipy instalacyjne. Warto dodać, że to rozwiązanie zamyka problem braku komina w kondygnacji budynku. Tylko od Ciebie zależy, w jakim miejscu ustawić kominek, a wyprowadzenie systemu spalinowego przez strop i dalej ponad dach nie stanowi dla naszych ekip instalacyjnych żadnego problemu. Tak jak wspominałam, wielu klientów decyduje się na pozostawienie tego kominka w wersji nieobudowanej. W takim przypadku króciec dopływu powietrza z zewnątrz o przekroju I sto pięćdziesiąt występuje luzem i montujemy go w osi urządzenia od spodu. Lub w fazie zamawiania mogą wybrać Państwo dowolne miejsce, w którym może zostać on zamontowany, przykładowo w tym miejscu. Jednak dla najbardziej nieprzeciętnych klientów mamy coś wow, nowość. Wkład kwline trzy D dwa D w wersji dwa G. Występuje w szerokości od sześćset sześćdziesiąt do nawet tysiąc pięćset milimetrów.
Palenisko takich rozmiarów robi wrażenie. I poza uchylanymi na bok szybami ma możliwość otworzenia paleniska na przestrzał, bo oprócz uchylnych drzwiczek dwie z szyb w wersji dwa G unoszą się całkowicie do góry niczym gilotyna. To prawdziwa petarda, która daje pole do popisu architektom, którym marzy się w domowej przestrzeni efekt płomieni na żywo. Ten model jest zdecydowanie jednym z najbardziej designerskich na rynku. Więcej informacji znajdą Państwo w linku poniżej tej prezentacji. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.